Rejestrując się w platformie gamerhash kropka co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks i zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Doom Eternal. W poprzednim odcinku zaszliśmy dość daleko, że nawet nie pamiętam, co tam robiliśmy, ale dostałem tutaj nagrodę Slayer QuakeCon dwa tysiące dwadzieścia, żeby uczcić pamięć na temat QuakeConu, więc według mnie fajny skin. Wcześniej tutaj już dostałem trochę tych skórek, tylko że nie do każdej postaci, na przykład do Gakub. Wolę na razie tych skórek sobie nie brać, bo według mnie one mogą trochę pogorszyć sam klimat Dooma, a według mnie sam ten skin QuakeCon wygląda całkiem w porządku, głównie, że wygląda, jakby te napisy były napisane krwią. Taras na bat, tak, czyli dotarliśmy do pierwszego miejsca, gdzie walczyliśmy chyba z demonami i zbliżamy się mocno do zakończenia gry.
Twój tygiel pozostaje częścią Tytana, który zaatakował to miasto. Na tym świecie odbyła się twoja pierwsza walka z demonami. Tu wzięła swój początek legenda Slayera.
No świetnie, tylko... Ja na ludzie tak dam radę. To świetnie. Z tego co widziałem, zostało nam coś około trzech godzin gry. Oj, kogo my tutaj mamy? Musimy mieć właśnie krwawy cios na tego oto pana. Myślałem, że cięższy będzie. A, już widzę. Mm. Czegoś takiego się kompletnie nie spodziewałem. No już musiałem, naprawdę. Strasznie denerwujący jest ten przeciwnik.
A kinżesz! Kurde!
Oto wielkie miasto Taras Nabala.
Wreszcie!
Miejsce pierwszego notowanego ataku w Argent Denur. Tablice Kolapsu mówią, że miasto byłoby całkiem zgubione, gdyby nie pojawił się Slayer.
Przesrańcem ci najeźdźcy. Walka z bossem już była łatwiejsza niż z tym mobkiem. Bo one podobno się różnią, ale nie wiem, czy to prawda. O cholera. No to jest ściana podobno. Ale nie podobno, tylko jest. O nie, przyzywający gówna jeszcze. Tylko tego mi brakowało.
Już musiałem, oni by mnie zabili.
Ani twe moce, ani gniew nie zdołały uratować tego świata od niego samego. Ale tym razem z ziemią będzie inaczej.
No oni są przesrani, gdyby nie ta ich tarcza jeszcze, to rozumiem, ale to było chore. Choć mogłem wtedy tego miniguna użyć, ale niech już będzie. Albo tej kuszy. Na tym trybie. No i tutaj czegoś nie rozumiem. A prawdziwy skrót jest centralnie za tą figurą, gdzie to trzeba jedną rzecz kliknąć. Czemu tego nie było pokazanego? No i tutaj będziemy mieli podwodne przejście akurat. Z całym tym szlamem. Czyli teraz mamy swobodny dostęp, bym powiedział. Tutaj do mechanizmu, tylko że wolę akurat z tej broni nie strzelać. Świetnie. I musimy dojść do tamtego jednego strażnika, który miał żeton pretoriański.
Zapisano, że twoja nienawiść do demonów dała ludowi Argent D'Nur nadzieję. Tak jak teraz na ziemi.
No i świetnie. E, czyli teraz powinniśmy mieć trzy, dobra. A co z tymi mistrzostwami mogę zrobić? Bo akurat niestety pominąłem tamtą... tamten napis. Przecież odnawianie po użyciu niech będzie. I tak, spamimy tymi granatami, to się przyda. E, w arsenale za trójkę coś będzie? Szczerze wątpię. Za szóstkę... Szóstkę znowu nie. Tutaj coś mogę kupić? Niech będzie.
Ruszajmy. Szybko. Są tu ci, którzy chcą nas powstrzymać. Ofiaruję dar. Weź go. On da ci siłę. Pomoże w podróży. I teraz będą się ciebie bać.
Takiej amunicji to ja nigdy nie odpuszczę. Zyskaj swój tygiel, no. Oj. Czy znowu jakiejś jednej postaci nie zabiłem tylko? Wydawać by się mogło, że tak. No. O. A czy ja mam teraz czas na kliknięcie czegoś innego? Nie kliknięcie? Wydaje mi się, że jedno przejście chyba się otwiera. No właśnie. Czemu na przykład nie było nic pokazanego? Przecież nawet nie wiedziałem, że trzeba takie mechanizmy tutaj odpalić. I byłem się przekonany, że przeciwnika nie zabiłem na przykład.
Mhm. Tak to wygląda. Tutaj jest jednak coś łatwiejszego, niż mi się wydawało. Bo wystarczy poprzeskakiwać. No nie. Wystarczy tylko poprzeskakiwać dokładnie tutaj. Mamy już tą energię. Teraz będzie trzeba wrócić się na dół. Bo o dziwo mamy tutaj kolejną energię i przycisk. I teraz z tym wszystkim to nie wiem. Co teraz mógłbym zrobić z tym? Czyli musi być gdzieś jakiś przycisk, który trzeba kliknąć. Właśnie. Dokładnie. Wzmocniona harpia, no świetnie. Nie to. Mogłem jednak ten B F G zachować na potem. Już widać kłopoty. Nie to. Wszystko pozużywałem na tą walkę.
Nie wierzę po prostu. Tyle amunicji. Pewnie mnie to zgubi, ale niech już będzie.
Jeśli wyciągniesz ostrze tygla, Tytan ponownie powstanie.
Tam widziałem, że chyba kwestia Samuela się zbagowała. Tam było coś w takim razie. Znowu nie odpaliłem.
Świat Argent D'Nur upadł. Podzielona, Demoniczna energia płynie na południe, a znane tobie niegdyś społeczeństwo zostało zamienione na wypaczoną domenę makerów. To nie musiało tak się potoczyć.
Już wszyscy? Nie. No to może już, bo jakieś takie ciągłe niedobitki pozostają. No i tak, tutaj trzeba zrobić coś takiego. Tak, akurat takie ciężkie nie było. Tutaj chyba... A, platforma. Świetnie. Oj, zero amunicji. Też nie za dobrze.
No to mi. Graj. No, no, proszę pancerz szybciej. Nie, to niech już będzie to ulepszenie. Ładowanie krwawego ciosu przez zbieranie zdrowia, gdy mamy full. Coś mi się wydaje, że raczej tego często używać nie będziemy, bo szybko giniemy. No, niech już będzie. Przynajmniej tam nam pancerz podładowało. No, nie mam za bardzo czym już strzelać. Ciekawe co by było w takiej sytuacji, że nie mam kompletnie niczym do użycia. To mi coś otworzyło, czy jak? A to? Też takie typowe dwa mechanizmy. Trzeba jedno obruszać, drugie w tym samym czasie mniej więcej, to znaczy w czasie trwania i tyle. Tu czuję akurat już kłopoty. No to co, na dół mam spaść? No to wychodzi, że chyba tak.
O. Jak spadniemy, to właśnie. Chyba że tu. Ale to mi... To mi coś nie wygląda, bo u góry coś jeszcze... A. Przejście, a w zasadzie coś do kliknięcia mamy tutaj z tyłu. Czy to było pokazane? No, może i było. No, więc w takim razie do dziury wpakujemy się dopiero w następnym odcinku. Siemka.